Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Duchowo przygotowujemy się do dziewiętnastej Niedzieli Zwykłej. Liturgia czytań oferuje nam piękne dowartościowanie, komplement względem cnoty wiary i miłości. Względem miłości usłyszymy w Ewangelii: sprzedajcie wasze mienie, dajcie jałmużnę, sprawcie sobie trzosy, które nie niszczeją, skarb niewyczerpany w niebie, gdzie złodziej się nie dostaje, ani mól nie niszczy, bo gdzie jest skarb wasz, tam będzie i serce wasze. Natomiast na temat wiary usłyszymy całe drugie czytanie. Wiara jest poręką tych dóbr, których się spodziewamy, dowodem tych rzeczywistości, których nie widzimy. Usłyszymy o protoplastach wiary, o architektach wiary budowniczych. Wiara jest tą cnotą, która zakorzenia w Bogu, daje perspektywę nieśmiertelności, wieczności życia Bożego, tej nagrody, do której jesteśmy przewidziani w Chrystusie. Wiara i miłość, wiara, która zakorzenia w Chrystusie i takie owocowanie, które polega na miłości, na miłowaniu. Popatrzcie, jak czasami spotykamy się z zarzutem niemiłowania, obojętności, chłodu, wzgardy, gniewu, złości. Tych przymiotów jest sporo. Czy chrześcijanie są rozpoznawani dzięki miłości? Czy pogłębiamy miłość? Czy prosimy o ten dar? Jak ważne jest zakorzeniać się w Chrystusie dla większego owocowania, owocowania w miłości, w miłowaniu. Jak ważna jest służba, jak ważne jest pomaganie innym, spalanie się dla dobra drugiego człowieka. Ewangelia także koncentruje naszą uwagę na postawie czujności. Przed Ewangelią usłyszymy słowa: czuwajcie, bądźcie gotowi, gdyż o godzinie, której się nie domyślacie, Syn Człowieczy przyjdzie. Przyznam się szczerze, że to jest taki trudny temat, ale myślę, że ważny z biegiem czasu, jeszcze bardziej aktualny. Pomyśleć o swojej śmierci, pomyśleć o przemijaniu, pomyśleć o tym, że to życie się skończy i nie można rozpocząć od nowa, nie ma gry od nowa. Jest takie życie, jakie przeżyłem, takie dobre uczynki, taki świat wartości, takie dobro, które zostawiłem i takie zło, które jednak zostawiłem i wiadomo, że to zło oddajemy Bożemu miłosierdziu, ale chcemy, żeby w nas przeważało dobro dzięki łasce Chrystusa.
Pamięć o śmierci jest szalenie ważna. Kto jest gdzieś na wakacjach, odwiedza cmentarze, różne miejsca spoczynku, mogiły bohaterów, żołnierzy wyklętych. Tak przynajmniej ostatnie dni moje wyglądają. Jakie to jest ważne, no gdzieś pogłębić pewnego ducha. Pamiętam taki obraz Taniec Śmierci, czy można gdzieś zauważyć mogiły, mogiły poległych. Oczywiście jesteśmy ludźmi nadziei, chcemy życia i to życie jest w Chrystusie. Nie ma nadziei bez Chrystusa. Nie ma perspektywy życia Bożego bez Chrystusa. To zakorzenienie w Chrystusie daje nam łaskę ufności w Boże miłosierdzie, w Bożą pomoc. Przypomina się mi się dzienniczek siostry Faustyny, jak zrobiła takie ćwiczenie: dziś umieram. I gdzieś analizuje serce, umysł, gdzieś rozmawia z Panem Jezusem, jakby to wyglądało, jaką spuściznę zostawia, jakie dobro zostawia, co z tym wymiarem zła, grzechu, słabości. Kochani, to jest dobre, dobre czuwanie, dobre, dobre ćwiczenie. Ale też chcę poszerzyć pojęcie czuwania. Yy, przypominają nam się pewnie przypowieść o panach mądrych, głupich. Yy, Warto gdzieś nosić w sercu inne fragmenty, które mówią o czuwaniu. Jest pewna roztropność, która nakazuje nam pilnować świata wartości. Roztropność i czuwanie bym połączył razem. Roztropność to też taka miara dobrego użycia czasu, nie marnowania czasu, nie zabijania czasu byle czym. To taka dzisiaj szalona odpowiedzialność. Jest duża pokusa włączyć telewizor i on gdzieś przebębni. Spędzimy z nim dłuższy czas, dłuższy czas, godzina, dwie, półtora. W telefonach siedzimy. Czuwam, to znaczy dobrze wykorzystuję czas. Skupiam się na tym, by służyć Panu Bogu, miłować Boga i drugiego człowieka. Mam swoje zadania, obowiązki. Oczywiście mam też prawo do odpoczynku. Ale czuwam, to bardzo dobrze wykorzystuję czas, mądrze wykorzystuję czas. Nie na byle czym. Nie mogę zajmować się byle czym. Nie, nie mogę się zajmować pseudowartościami. Nie mogę głupio zabijać czas. Czuwam, to znaczy też pożytkuję talenty, zdolności. Tak sobie myślę o dobru, które w każdym z nas jest. Dobro rozwijam, dobro rozwijam. I to jest też pewna taka myśl na tyle wznosić więcej światła w nasze serca, by tych mroków, cieni I grzechu było coraz mniej, więcej światła, więcej światła, więcej dobra, więcej miłości, więcej służby, więcej oddania, więcej zdobywania mądrości, kształtowania siebie, pomocy innym, więcej, więcej, pomnażać cnoty, pomnażać. I wtedy jak gdyby, no, <laughs> chciałby się powiedzieć złu, nie pozwalamy nawet podnieść głowę, chciałby się powiedzieć, nie pozwalamy na to, żeby yy, była chwila, chwila dla złego. Czuwam to znaczy miłuję, to jest też taka czuwanie w miłowaniu, czuwanie w służbie. Czasami są pewne takie gesty, które możemy wykonać, kiedy no takie, takie dobro, które no gdzieś nam się przychodzi przez przypadek doświadczyć. Tak jakaś kobieta zmaga się z wózkiem, na przykład ciągnie wózek inwalidzki po pochylni ku górze. Jak, jak pięknie pomóc takiej kobiecie, nie tak do, doskoczyć, pomóc i tak dalej. Takie właśnie wrażliwość na miłość, wrażliwość na miłowanie, wrażliwość, że gdzieś mogę pomóc, coś, coś mogę dobrego uczynić. Błogosławione wszelkie wolontariaty, gdzie budujemy pewną wrażliwość, gdzie odwiedzamy, pomagamy, służymy. Będziemy sądzeni z miłości. To jest o tyle ważny temat. Jezusa nic innego nie interesuje jak miłość, miłowanie. Nawet w codzienności, gdy funkcjonujemy, obyśmy yy, czuwali, czuwali, czyli właśnie miłowali. Czuwam to wreszcie, yy, ten potencjał, który jest we mnie, wykorzystuję jak, naj, jak najpiękniej dla budowania dobra. Kochani, życzmy sobie tej postawy czuwania, pilności. Pan przyjdzie. Epizody, gdzie nie ma czuwania, Pan Jezus mówi, nie spodziewamy się, Pan się opóźni. Jak gdyby to jest taka perspektywa Boga dalekiego, odległego, taka pokusa, mam czas, jeszcze mam czas na nawrócenie, jeszcze mam czas na pogłębienie pewnego ducha, jeszcze mam czas na chodzenie do kościoła, mam czas. I czy czasami to właśnie nie jest zgubne? Jezus ostrzega przed taką postawą zwlekania, przed taką postawą myślenia, mam dużo czasu. <laughs> Mam dużo czasu, ale właśnie no, no nie wiadomo, kochani, no nie wiadomo, prawda? Yy, dlatego czuwam, to jest yy, pilnowanie tego świata wartości, że jestem zawsze gotowy na to, by odejść z tego świata, zawsze gotowy. Pomyślcie, jak w tym kontekście ważne jest przebaczenie.
Żeby nie pielęgnować pewnej zadry, pewnej nienawiści, złości. Jak Jezusowi to się nie podoba. Pomyślmy, jak ważne jest uregulowanie pewnych rzeczy. Ta, ta postawa sprawiedliwości nakazuje nam wyrównać szkody, wyrównać pewne rzeczywistości materialne, gdybyśmy względem kogoś byli zadłużeni, nie domagali. Sprawiedliwość, sprawiedliwość. Kochani, czas biegnie szybko. Na wakacjach biegnie inaczej, ale też biegnie szybko. Życzymy sobie tej mądrości korzystania ze świata. Z jednej strony jesteśmy w świecie, z drugiej strony nie preferujemy wartości tego świata. Odchodzimy z tego świata dla życia Bożego. Życzę pięknego czasu, Bożego czasu. Cieszę się, że z wami rozważam Słowo Boże. Niech ono będzie bliskie. Pogłębmy to. Ja nie mam takiej perspektywy, że wypowiedziałem wszystko. Gdzieś niech Duch Święty prowadzi was do wielkiej świętości, mądrości, kształtowania siebie dla życia Bożego. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Serdecznie was pozdrawiam. Zostańcie z Bogiem.